W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święty Pachomiuszu, nawrócony dobrocią chrześcijan, módl się za nami. Święty Pachomiuszu, porzucający karierę wojskową dla Królestwa Niebieskiego, módl się za nami. Święty Pachomiuszu, mistrzu pustelników, módl się za nami. Święty Pachomiuszu, kochający ciszę i kontemplację, módl się za nami. Święty Pachomiuszu, na samotności szukający Boga, módl się za nami. Święty Pachomiuszu, miłośniku ciężkiej pracy, módl się za nami. Święty Pachomiuszu, zwycięzco pożądliwości i pychy, módl się za nami. Święty Pachomiuszu, wzorze pokory i cichości, módl się za nami. Święty Pachomiuszu, miłośniku Chrystusowego Krzyża, módl się za nami. Święty Pachomiuszu, wytrwały pokutniku, módl się za nami. Święty Pachomiuszu, naśladowco Chrystusa ubogiego, módl się za nami. Święty Pachomiuszu, zatroskany o czystość serca, módl się za nami. Święty Pachomiuszu, we wszystkim posłuszny Bogu, módl się za nami. Święty Pachomiuszu, wychowawco mnichów, módl się za nami. Święty Pachomiuszu, założycielu klasztorów, módl się za nami. Święty Pachomiuszu, przewodniku szukających Boga, módl się za nami. Święty Pachomiuszu, nauczycielu prawdy Bożej, módl się za nami. Święty Pachomiuszu, szczodry jałmużniku, módl się za nami. Święty Pachomiuszu, patronie zmagających się z niewiarą, módl się za nami. Święty Pachomiuszu, cudotwórco niezrównany, módl się za nami. Święty Pachomiuszu, chlubo Kościoła w Egipcie, módl się za nami.
Święty Pachomiuszu, wspomożycielu mnichów, módl się za nami. Święty Pachomiuszu, niebiański nasz patronie, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, święty Pachomiuszu, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Boże, Ty w Starym Testamencie wyprowadziłeś swój lud na pustynię, by mówić do jego serca, a w Nowym Przymierzu wzbudziłeś wierzących pragnienie opuszczenia świata, by z dala od jego zgiełku i pokus kontemplować Twoją miłość przez zasługi i zwycięskie duchowe walki świętego Pachomiusza, pustelnika i przewodnika mnichów. Pokornie prosimy o łaskę umiłowania modlitwy i szczerej tęsknoty za niebem. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen.